Na rynku książki widać już wiosenne poruszenie. Ciekawych książek przybywa. Jak wybrać te warte uwagi? Oglądać regularny przegląd półki. Oto tytuły, które wybraliśmy dla Was z marcowych nowości. Lubicie książki o prawdziwych zbrodniach i prawdziwych przestępcach? Wydawnictwo Labretto ma dla Was wyjątkową propozycję True Crime, opowieść o niebezpiecznych latach dziewięćdziesiątych i przestępczym półświatku Górnego Śląska i Zagłębia w pierwszych latach po transformacji. Poza kręgiem Jacka Piekiełko to realistycznie przedstawiona droga młodego człowieka od podrzędnego złodziejaszka do króla złodziei i opis jego powolnego staczania się w przepaść. Dlaczego inteligentny młody człowiek pochodzący z dobrego domu marzył, żeby zostać kolejnym Najmrodzkim, a nie lekarzem czy prawnikiem? Młody stawiał sobie poprzeczkę bardzo wysoko, postępował zgodnie z zasadami, uczciwie traktował wspólników i obiecywał sobie, że nigdy nie stanie się gangsterem. Ta historia prowadzi na skraj moralnej przepaści i zmusza do odpowiedzi na pytanie, jak daleko można się posunąć, zanim zatraci się samego siebie. Małe miasteczko, zamknięta społeczność i policjant z przeszłością. Okrutny to początek nowej serii Macieja Kaźmierczaka. Tym razem autor zaprasza czytelniczki i czytelników do ponurego skraju. W miasteczku dzieją się niepokojące rzeczy. Ktoś odnalazł w lesie fragmenty ciała, a świadkowie zaczynają, zaczynają ginąć w dziwnych okolicznościach. Aspirant Teodor Okrutny musi tu powrócić po piętnastu latach, mimo że miał nadzieję, że już nigdy jego stopa w skraju nie postanie. Mieszkańcy miasteczka również nie są zadowoleni z powrotu policjanta. Okrutny obawia się, że ktoś poznał jego sekret sprzed lat. Jaką tajemnicę skrywa, skrywa aspirant? O czym milczą mieszkańcy Skraju? Uwaga! Z tym thrillerem można zarwać noc. Powieść ukazała się nakładem wydawnictwa Skarpa Warszawska. A co powiecie na czeskie krimi? Wraz z wydawnictwem Afera zapraszamy Was do lektury cyklu o młodym policjancie Tomaszu Wolfie. Na popiół to wprawdzie trzeci tom serii, ale nasz bohater przenosi się w nowe miejsce i zaczyna z czystą kartą, więc czytelnicy spokojnie mogą rozpocząć przygodę z cyklem Jirzego Brzeziny właśnie od tej powieści. Tym razem Tomasz pracuje w komisariacie na peryferiach Pragi i musi się zająć sprawą tajemniczej śmierci kobiety, która spłonęła w swoim mieszkaniu. Bardzo dziwne jest to, że spłonęło tylko ciało, a wyposażenie domu pozostało nietknięte. Powieść otrzymała nagrodę Jirzego Marka, przyznawaną co roku w Czechach za najlepszą powieść detektywistyczną. Książkę przetłumaczyła Agata Wróbel. Kategorię literatura piękna rozpoczniemy od propozycji dla osób lubiących dobrą polską prozę.
Magdalena Genow w powieści Złodziejka Matek pisze o tym, co, co to znaczy być matką w Polsce, jak niepozałatwiane sprawy z dzieciństwa wpływają na naszą dorosłość. Główna bohaterka Emma próbuje odnaleźć się w nowej roli, zrozumieć, kim jest oraz jak żyć i wychowywać dziecko w dobie, w dobie kryzysu klimatycznego. Przejmująca i szczera opowieść o macierzyństwie, pokoleniu milenialsów i szukaniu siebie w rolach narzucanych nam przez życie i społeczeństwo. Książkę wydało Biuro Literackie. Pisanie opowiadań jest jak trzymanie w ręku pestki i tworzenie wokół niej czereśni. Tak o swoich tekstach mówi Zdenek Svěrák, czeski pisarz, scenarzysta i aktor, znany ze znakomitego filmu Kola. W zbiorze Podwójne widzenie znajdziemy opowiadania, w których pestką jest codzienność, a miąższem wyjątkowa empatia autora, poczucie humoru i zmysł obserwacji oraz dobre ucho do języka. Jeśli lubisz czeską literaturę, kochasz twórczość Hrabala, przepadniesz również w prozie Zdenka Svěráka. Książkę przetłumaczyli Dorota Dobrew i Jan Węglowski, a wydały Książkowe Klimaty. Jeśli jesteście w takim momencie, że wasze życie wydaje się wam porażką, zakochaliście się w niewłaściwej osobie albo patrzycie na swój dyplom i pytacie się samych siebie, po co mi to było, sięgnijcie po tę książkę. Nie jesteście sami, podobne problemy są udziałem Rachel, głównej bohaterki powieści irlandzkiej pisarki Caroline O'Donoghue i pewnie milionów młodych ludzi na całym świecie. Rachel pracuje w księgarni i pewnego dnia poznaje Jamesa, w którym zakochuje się od pierwszego wejrzenia. Wkrótce zamieszkują razem, a ich relacja zmienia się we wspaniałą przyjaźń. Kiedy Rachel jakiś czas później zakochuje się w swoim profesorze literatury, James pomaga jej zorganizować spotkanie autorskie, podczas którego mogłaby go uwieść. Oczywiście nic nie idzie zgodnie z planem, a ten wieczór zapoczątkuje misterną sieć intryg i układów. Przypadek Rachel ukazał się nakładem wydawnictwa poznańskiego. Powieść przełożyła Iga Wiśniewska. Lekka, wzruszająca, zabawna i niesztampowa. Taka jest najnowsza powieść Barbary Kwinty, autorki romansów, książek dla dzieci oraz współ- współtwórczyni rodzinnej marki sukien ślubnych. W Little Black Dress poznajemy młodą fryzjerkę, Michalinę, w której ręce wpada legendarna sukienka de Givenchy'ego. To moment, który całkowicie odmienia jej życie i jest początkiem szalonej przygody, podczas której bohaterka bierze udział w pościgu, poznaje włamywacza Alberta, gubi sukienkę, przemierza pół Europy, by ją odnaleźć, a po drodze znajduje miłość. Czy literatura ma moc zmieniania świata? Czy książki mogą wpływać na rzeczywistość? Bohaterka powieści Bibliotekarka na froncie Jessie Carson głęboko wierzy, że tak. Dlatego podczas Wielkiej Wojny przenosi się z Nowego Jorku do Francji w sam środek wojennej zawieruchy, by tam pomagać i podnosić ludzi na duchu, organizując wieczorki czytelnicze. Na jednym z nich poznaje Toma, żołnierza, z którym połączy ją wielkie uczucie. Kilkadziesiąt lat później początkująca pisarka natrafia na wzmiankę o Jessie Carson w bibliotecznych archiwach i odkrywa, że jej życie w zaskakujący sposób splata się z losami nowojorskiej bibliotekarki.
W marcu w naszym katalogu pojawił się drugi tom sagi Sylwii Kubik o osadnikach przybyłych na Żuławy po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W Nowych Nadziejach czytamy o dalszych losach Witolda Kaczaniuka i jego rodziny, którzy opuścili ukochane wołyńskie ziemie w nadziei na lepsze życie na ziemiach odzyskanych. Niestety Żuławy nie są im przychylne, przypominają dziki zachód, krainę bezprawia, gdzie grasują hordy szabrowników, a radzieccy żołnierze wywożą wszystko, co jeszcze nadaje się do użytku. Bohaterowie mimo wszystko starają się nie tracić nadziei. Jeśli lubicie wartościowe książki skłaniające do refleksji z doskonale wykreowanymi bohaterami i napisane pięknym językiem, to seria dla Was. Migracja to jedno z najważniejszych wyzwań stojących przed Europą. Jeśli interesujesz się geopolityką i tematem migracji, to koniecznie zwróć uwagę na książkę Macieja Pawłowskiego Brama Europy. Czy Afryka Północna zdecyduje o przyszłości Starego Kontynentu, wydaną przez Prześwity. Dowiesz się z niej, jak wygląda zróżnicowanie kulturowe i etniczne Afryki Północnej, jak lokalne rządy pozycjonują się w polityce międzynarodowej, przed jakimi dylematami stoi tamtejsze społeczeństwo, czym charakteryzuje się społeczeństwo afrykańskie i co je odróżnia od europejskiego, a nawet na ile narody północnoafrykańskie przypominają poszczególne narody słowiańskie. Kto przypomina Polaków, kto Rosjan, a kto na przykład Czechów. To opowieść o wielkiej miłości i poświęceniu, która wydarzyła się naprawdę. Przenosimy się do lat dwudziestych dwudziestego wieku. Stanisława Umińska jest znaną aktorką, publiczność ją kocha, krytycy zachwalają jej talent i urodę. Pewnego dnia w życiu warszawskiej gwiazdy pojawia się Jan Żyznowski, pisarz, dziennikarz i malarz. Połączyło ich wielkie uczucie, jednak szczęście przerwała choroba Jana. Mężczyzna zachorował na nowotwór, a operacja niestety się nie powiodła. Stanisława, widząc potworne cierpienie ukochanego, podjęła dramatyczną decyzję. Umińska, miłość, która zabiła. Poznaj historię, którą żyła cała międzywojenna Polska. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Lira. Malarka Frida Kahlo, fotografka Lee Miller i mama Muminków Tove Jansson. Co łączy te postaci? Miały odwagę żyć po swojemu i łamać stereotypy dotyczące cielesności i płci. W książce Queerówy, te, które łamały zasady, znajdziemy eseje o tych i jeszcze kilkunastu innych równie odważnych osobach, które buntowały się przeciw konwenansom. Sylwia Chutnik i Justyna Bilik w osobistych esejach przedstawiają ich sylwetki w kontekście współczesnym, pytając o to, co możemy zaczerpnąć od postaci, które dziś uznawane są za ikony ruchu L G B T. Do lektury zaprasza wydawnictwo Osnowa.
Kategorię fantasy rozpoczynamy od marcowej propozycji wydawnictwa Mięta. Wzgarda Pauliny Hendel to pełnokrwista mieszanka kryminału, fantasy i grozy, doprawiona odrobiną poczucia humoru. Na wyspie, będącej byłą kolonią karną, nagle zniknął bez śladu pracownik Czarnej Kompanii. Naczelnik Kilian Storm i jego zastępca Ogr Gustaw Gunderberg wraz z naprędce zorganizowanym zespołem usiłują rozwikłać zagadkę, która okazuje się zaledwie wierzchołkiem góry lodowej. W marcu trafił do rąk czytelników ostatni tom serii Psy Pana Marcina Świątkowskiego. Czego możemy się spodziewać po finałowej części? Do gry o warownię i księstewka przystępują Sjungonderowie, śpiewcy zła, bijący się jak lwy pod szwedzkim sztandarem. A za królem Szwecji stoi nie tylko potęga taktycznego geniuszu i wyszkolonej armii, ale przede wszystkim siła pieniądza. Do lektury całej serii zaprasza wydawnictwo S Q N. I na koniec tej kategorii dystopia, która wywołuje gęsią skórkę, ścisk żołądka i przywołuje na myśl drogę Cormaca McCarthy'ego. W północy Merete Lindström podążamy za kilkunastoletnim chłopcem ze zniekształconymi plecami, który wraz z setkami innych ludzi przemierza świat po Wielkiej Wojnie. Po drodze widzi straszne obrazy, doświadcza głodu, cierpienia i poniżenia. Idzie na północ, gdzie ma nadzieję odnaleźć spokój i przeżyć. Powieść ukazała się nakładem ArtRage, a przetłumaczyła ją Katarzyna Tunkiel. Dla osób lubiących fantasy w słowiańskim klimacie mamy tym razem powieść Dzieci Mokoszy Sylwii Sosińskiej. Poznacie w niej Ulę i Tomka, którzy będą musieli się zmierzyć z nadprzyrodzonymi siłami. Jak odnajdą się w świecie zamieszkanym przez słowiańskich bogów i boginie oraz inne mitologiczne istoty? To historia o dojrzewaniu, miłości, odwadze w przełamywaniu swoich barier, pełna magii i tajemnic. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Sabat. Genialna, niesamowita i wciągająca historia. Nie spodziewałam się takich zwrotów akcji. Naprawdę ważna, a do tego nieprzewidywalna fabuła. Nie mogę się po niej pozbierać. To jedna z recenzji, jaką znalazłam pod opisem tej książki w Legimi. Właściwie mogłabym teraz tylko pokazać Wam okładkę i wyjść, bo nie trzeba mówić nic więcej. Może tylko dodam, że to opowieść o pewnej influencerce, która chce swoim obserwatorom wyjawić szokującą prawdę o tym, co jej się przydarzyło. Melissa Darwood z Schizis. Polecamy. A teraz prawdziwy książkowy balsam dla duszy nastolatków. Japońska powieść wydana przez Winidia, niosąca pocieszenie i wsparcie każdej zagubionej młodej duszy. Jej główną bohaterką jest Kokoro, która pewnego dnia przestała chodzić do szkoły. Całe dnie najchętniej spędzałaby w swoim pokoju. Na samą myśl o szkole robi jej się niedobrze. Pewnego dnia poprzez lustro w swoim pokoju przechodzi do tajemniczego zamku, w którym spotyka sześcioro innych nastolatków z podobnymi problemami jak ona.
Młodzi bohaterowie otrzymują zadanie, muszą odnaleźć klucz ukryty gdzieś w zakamarkach zamku. Osoba, której się to uda, będzie mogła poprosić o spełnienie jednego jej życzenia. Zamek po drugiej stronie lustra Mizuki Tsuimury to baśniowa opowieść o przyjaźni, wsparciu i odzyskiwaniu swojego życia. Książkę przełożyła Klaudia Ciurka. W marcu do naszego katalogu w kategorii dla dzieci wskoczyła kolejna część przygód Frani, bohaterki serii napisanej przez Barbarę Supeł. Frania ma już sześć lat i chodzi do zerówki. To czas poważnych wyzwań. Pojawiają się nowe obowiązki, które trzeba wypełnić, zanim wyjdzie się na podwórko. Jak Frania sobie z nimi poradzi? Zapraszamy do wspólnego słuchania. Audiobook ukazał się nakładem wydawnictwa Świetlik, a jego lektorką jest Klaudia Bełcik. Wydawnictwo Dwukropek tym razem proponuje dzieciom i rodzicom serię o bliźniętach Tosi i Julku, którzy mają skrajnie różne charaktery. W tej części swoich przygód rodzeństwo nauczy się dzielić, co jak wiemy nawet dla niektórych dorosłych bywa trudne. Autorką serii o sympatycznych bliźniętach jest Magdalena Boćko-Mysiorska, terapeutka, promotorka rodzicielstwa bliskości i porozumienia bez barier, która pisząc o emocjach małych bohaterów i pokazując ważne etapy w ich życiu, zawsze uwzględnia ich wrażliwość sensoryczną. Lektorką serii jest Julia Kamińska. Do maja audiobook dostępny jest tylko w Legimi. A teraz propozycja od wydawnictwa Miętówka dla trochę starszych dzieci, które lubią przygody i magię. Druga część perypetii Magdy, która niedawno dowiedziała się, że ma wyjątkowy magiczny talent. Umie czytać w myślach. Dar odziedziczyła po tacie, który niestety stracił swoje umiejętności i wspomnienia. Córka maga czuje, że grozi jej niebezpieczeństwo, ale nie wie, do kogo zwrócić się o pomoc. Czy Magdzie uda się odgadnąć, kto poluje na nią i na jej rodzinę? Czy zdoła pomóc tacie odzyskać pamięć? Przeczytajcie i wraz z Magdą przeżyjcie niezapomnianą przygodę. Autorką serii Córka Maga jest Katarzyna Wierzbicka. Mam nadzieję, że dzięki naszej liście wasze wirtualne półki wzbogaciły się o nowe tytuły. Życzę Wam wiosennego zaczytania i do zobaczenia za miesiąc. Cześć!